Ale hej, cześć widzowie, z tej strony Pączek i witam was w kolejnym materiale na moim kanale. I dzisiaj nagrywamy kontynuację Call of Duty Black Ops. Także tak widzowie, oczywiście klikamy sobie Campaign i bierzemy sobie oczywiście Resume Game, bo zaczynamy oczywiście kolejną misję. Także tak, bierzemy sobie jest. <coughs> No i my widzowie nie mamy na co czekać, tylko bierzemy sobie od razu. Dobra.
Kostium czarowany.
O.
Ja bardziej bym w stroju kobiety kot.
Dobra, jest, pominęliśmy sobie to widzowie, żeby nie było tak.
A i to jest prawda. Jak mama z kuzynką karnawalu przebierańców, pamiętasz?
Co tu się dzieje?
Sexy wampirzyca, sexy zombica, sexy kobieta kot.
Wow. Wow. Zaczynamy widzowie kolejną misję. Także tak widzowie, wy zasubskrybujcie kanał Pączek FN i bardzo dziękuję każdej osobie, która zasubskrybuje. A my tak widzowie, zaczynamy oczywiście misję. Ale się misja zaczęła.
Odwalone, wypiększone. Wiesz co, trudne to jest.
Nie może być zabawnie i ładnie?
Wiesz co, ja twojej nie robię
Jasny gwint, zabili naszego.
Takie ogrodniczki jednak bardzo spłaszczają pupę. Nie, nie spłaszczone?
Ja.
Wiesz co, no może tak by trzeba troszeczkę tej słomy. Zresztą dobra, co ja się wtrącam. Sorry, kostium jest super.
Wow.
Troszeczkę tutaj po prostu tak to
Aj. Jeszcze raz.
Nie
Fuck. Yo. Szybko otwierajmy.
To jest niesamowite.
Co jest niesamowite?
Kurde. Jest, udało się.
Nie rozpiera was duma? Nie?
Ale nie strzelił.
No właśnie.
O. Jest widzowie, jesteśmy już na powierzchni wreszcie.
Że serio?
Wow! Wow! Ale dostał chłop! Ale przybliżony strzał ładny był.
Może się skończy.
Jak się skończy, to po nowy szampon.
Oczywiście. Może i tak, że wyobrażę, że może się skończyć.
Przecież nie denerwuj mnie, wydałam na niego kupę kasy.
Ile?
96 zł.
Spadł! Wow!
Jak mi Kuba wziął mój basen, to go po prostu zabiję.
Co się dzieje?
Chyba nie Tomek.
Kacper.
Gdzie jest Kacper?
Myję samochód.
Wow, widzowie, możemy pływać. Wow, widzowie, jakie mamy cele?
Coś ty ją zrobił, Piotr? Sam się nie zamknę. Jesteś No, ja się nie dam wkręcić.
Wow! Dobra.
Co? Chleb! Proszę, raz posprzątać.
Widzowie, tam musimy iść.
Sprzątasz i nigdy nie sprzątasz.
Chyba.
Mamo, ale teraz to ja już przysięgam.
Znając życie, to chyba to.
To jest sprawa. Kiedy będziesz miał? W sobotę o pierwszej w nocy.
Dobra.
Nie, ja dzisiaj tylko Czyli w sobotę w nocy sprzątasz pokój, tak?
Także tak, widzowie, lecimy sobie. Wszyscy wyeliminowani?
Proszę bardzo, zmywasz czystości. Nie masz coś silniejszego? Wiesz nas. W sobotę o pierwszej?
Wow.
Zmiana czasu pół godziny do przodu. Znowu nie będę musiał sprzątać. Idiota jesteś. W sobotę cofamy o godzinę.
Idziecie? Chodź, Woods.
Jest taki zajebiście.
Co jest?
Super mecz.
Kto tu będzie z noża?
Gratuluję, brawo! Byliście świetni, naprawdę. Super graliście. Świetnie było, dzielne chłopaki. No super, Kacper, świetny mecz. Znów przegraliśmy. Ale bardzo dobrze grałeś, prawie strzeliłeś gola. Kiedy to Emila tak pójdziesz?
A, widzowie, myją się pod wodą.
Może jakbyście wy tak robili, to może bym miał to słówko powoli. Wiesz co, Kacper? Hokej to jest gra zespołowa. Wyobraź sobie na przykład, gdyby było tak, że Emil jest ale ma nie najlepszy
Wow, widzowie. A widzowie, przechodzimy sobie pod tym drewnem.
Myślisz, że podałby ci? Czy raczej by ryzykował strzał, żeby odrobić tyłem?
Dobra. I ty, widzowie, już wiemy, co mamy robić, widzowie, teraz. Bo teraz musimy ich pod wodą zabić.
Dobra. Nie możemy dać się wykryć. Dobra, V, wiem. Dobra, widzowie, patrzcie, jaka akcja będzie.
Jak nie uczy?
Jest, mamy.
Żebyś coś takiego robił.
Co to robisz? Przecież
I co z tego? Oddam ci pieniądze. Jeśli się uodpornisz na to, to co będzie następne?
Co się, widzowie, stało?
Co pijesz cztery kawy dziennie?
Po pierwsze nie piję 4 kaw dziennie, tylko 2.
Ale to było brutalne.
Się wyspać po prostu. Pójść wcześniej spać. Albo się uczyć systematycznie.
Co się stało, widzowie? Ej, co jest? Ja nie wiedziałem, że taka akcja będzie. Co jest? Ale widzowie, dobra, my idziemy dalej. To jest Broman? To jest Broman, no. Co? Mogę go tak? Ilu, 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 ilu. <clears throat> Ja bym wziął... O, jakieś bronie, dokładnie. Na przykład to. Dobra. Ej. Mamy tylko pistolecik, widzowie. Wow, to my też musimy iść. No, skacz!
Chyba na to się
Dobra, podkładamy, widzowie, chyba C4. Tak, tak, C4. C4 pod wodą. Dobra, widzowie. Wypływamy, widzowie, na górę. Dobra, mamy już. Dobra, widzowie, mamy to. No i idziemy. Wow. No idź, Woods. Nie wiem, pójdziemy tak jak on, czyli na kucaka. Dobra. Ja! Wow. Ej, widzowie, sorry, że ja taką misję nagrywam, ale nie wiedziałem, że taka misja będzie taka, widzowie, wiecie sami. Ale dobra, widzowie, my sobie idziemy dalej, no i no musimy jeszcze raz to zobaczyć niestety, widzowie, no.
Ty, a pamiętasz, jak sobie na myśleliśmy?
Dobra.
Ile będziemy mieć dzieci małych?
Dobra. Oj, oj, oj.
Pamiętasz czy nie, tak się odwracała na
Dobra, już nie patrzymy na to. A on tu co zrobił?
Ile zmarszczek, tyle dzieci.
To samo.
Głęboka chłopak. Bożena nas na Bożena, pamiętasz Bożenę?
Dobra, też stał tu.
Bożena, ta co zwymiotowała w poczcie sztandarowej. Jezu, Marysia, ale
Wietmańczyków? To my w Wietnamie widzowie walczymy?
To się zawsze wszystko sprawdzasz w ogóle.
Walczymy?
Tyle dzieci, ile zmarszczek.
Yo.
Ja cię nienawidzę. Ale się ja miałam 8 zmarszczek. 8 zmarszczek, a ty miałeś jedną. Jedną, na dziewuchę. Jak ty się ze mną nabijałaś?
Wow, widzowie. A, my widzowie musimy C4 to znowu podłożyć, jak wcześniej. O, i teraz widzowie... Aha, widzowie, bo tu przejście da się otworzyć? Aha. Dobra, pod drewnem sobie przepłyniemy, jak to było.
Że ja mam jedną zmarszczkę. A jeszcze pływasz mnie. To mówiłaś o Boże, Boże, ale z jedynakiem, już wstali w piątkę.
Wow.
Mówiłaś o mnie stara piątka. No Boże, Boże.
Ajaj.
Świecie. I ja teraz sobie szaleję po świecie, szlakiem spraw. No to tak.
Dobra.
Mówiłam
3, 2, 1. Wow! Ale się udało. Walczymy z Wietnamem. Musimy to wygrać. To nie jest taki dobry kraj. No i mówię, że to nie jest dobry kraj i mnie zabijają. Dobra, to może to taki słaby kraj nie jest, widzowie. Ale dobra. Fajny był efekt, widzowie, tego w ogóle, jak to wybuchło. Widzieliście sami, że to był taki... No kurde, oni tak wkurzają. Wietnamczyki. Ten z RPG szczególnie. A ten spamer to kurde. Dobra, widzowie. O nie, z tymi broniami z RPK czy coś, to nie. To musimy pozabijać, bo...
Piknik dzisiaj.
Wow, wow. Myszki przez chwilę nie ruszałem. Dobra. Dobra.
Mówi się co? Tylko proszę.
Dobra, lecę, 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 lecę. Tu, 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 tu.
Bo jakiś buziak na urodziny mi się należy.
Ajaj, ajaj, aj. Dobra.
Zgadza się, że się urodziłeś, tak? To może wystarczy. Jak to wystarczy? No po prostu powiedz. Smyczku,
Ajajaj.
największy skokiem na świecie.
Dobra, widzowie, robimy mu to.
Opiekuję się tobą i w ogóle mi wszystko co najlepsze dla ciebie, więc chyba od czasu do czasu jakiś buziak do wdzięczności mi się należy.
Dobra. Dobra, tu już cyk.
Dobra, poszło. ID load. Musimy sobie przeładować. Wow. Ale ich widzowie. Ładnie, widzowie, jeszcze mamy 636 amunicji, nie?
Czego wybieranie się
Daję czas na różne rzeczy.
Co to za grupa?
Wow! Ej, co tu się stało?
Czegoś tam?
Ej, co jest, widzowie?
Nazywa księżniczka.
Dobra. Aha.
Wykonuje taki ruch, jakby się grzebało, ale nie
Dobra.
Jestem zły. A to mój znak.
Aj, nie zdążył zamknąć okna. Ajej, ja współczuję.
Cholera jest!
Dobra. Lecimy dalej.
Nie widzisz, jaki to jest
Uuu, leć, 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 leć. Lecim, lecim na trzecim. Wow! Ej, dobrze widzę, że ja go wyeliminowałem, bo on by nas zabił.
Nie, dosyć, dosyć,
Chyba.
Od dzisiaj wychodzę tutaj sam.
Uuu.
Finito, mam dość.
Wow.
Przybijasz do mnie
Dobra, follow, follow, follow.
Teraz? Tak i nie myśl, że
Dobra. Wyczyszczeni. Dobra, to już nie, wyczyściliśmy ten budyneczek. Nie, no zapomniałem. Którym się widzowie odrzuca granat, bo ja nie wiem. Ja nie wiem, widzowie, którym się odrzuca granat? Ja na kompie, widzowie, tak nie gram, bo widzowie, ja dla was nagrywam te nowsze części na Xboxie, jakby te starsze na PC-cie, nie? Specjalnie dla was kupuję te Call of Duty, żebyście je mogli oglądać z całą częścią. Albo, że jak nie możecie na przykład przejść macie, no to obejrzyjcie sobie na przykład mnie, no i będziecie wiedzieć, nie?
Śpi, słodko
Bo za każdą misję, widzowie, sobie poradzimy. Także tak. What's tu?
200 parę kilo.
Nie zdecydował się, co?
Co jest?
Dobra, dzięki za
Co jest? Muszę tu iść. Yeah. To będzie chyba...
Pomóc ci?
Obejdzie się.
Wow. Sweet. Wow, widzowie.
Dobra. Dobra, idź. O kurde! O fuck. <clears throat> O ty! Nie wybaczę ci tego. Nie. Co się stało? Fuck. Ej, nie może tak być, kurde. Że będą zabijali naszych. O, myszy. W ogóle. O. Co jest? Ale... To jego dłoń? Aha. No. Kurde, musimy się odegrać za naszego, no. Zabili Twifa, no. Kurde, szkoda.
Na co się patrzysz?
Co jest? Dobra.
O cholera!
Lecimy. A, widzowie, musimy mu pomóc w ogóle. Dobra. Pomagamy. Dobra, i chyba... O nie, żeby tego nie zabili. Nie, Rezowa nie zabijam. Dobra. Dobra, i tak.
Kurczę, trzeba się za to wziąć. I rzeczywiście jakieś tam się życie nie rozwija.
No i tak ma być. Od razu się woda czerwoniutka zrobiła galaretka. Ja idę przodem.
Też się
Nie, ty już nie będziesz mi tu przeszkadzał. Ej, no dedaj.
Wiesz, jak...
Co znowu pierdół kupowałeś?
Nie, tylko popcorn za 5 zeta.
No to bilet 25, popcorn 5, 7.
O, już ich widać, że są.
Wiesz, no, ostatnio miałem żebyśmy się szlaku zrobił, ale już nie było czasu wracać.
O fuck.
Dobra, no to bilet ulgowy, przyjazdowy, tak złoty 80 człowieka, no.
Wow.
Dobra, ale tyle, że my wracaliśmy piechotą.
No to super, to są oszczędności, to super.
Dobra.
No ale wiesz, jak wracaliśmy, to nam się zachciało jeść od tego chodzenia. To wpadliśmy na pizzę.
Yo, ole.
No ale pizzę dostaliśmy 50 zł.
Tak, no niby tak, ale wiesz, nikt nie miał kasy, no ja wziąłem dużą dla nas na spółę.
Stracił rękę. Czemu oni tak się kampią, widzowie? Nie wiem, za co oni się tak kampią?
Tak, ale piwko wziąłem zawsze wciskane, te bez konserwantów, ale zdrowe.
Aha, i co? I co z tym poszło?
Dobra. Ten już nie żyje, ten co tak spamił.
Właśnie nie do końca.
I dobra, otwieramy oczywiście, open bierzemy.
Nie w tym sens. No bo właśnie chciało nam się iść.
I widzowie, my jesteśmy tutaj z Renzowem.
Myśleliśmy, że może pojedziemy.
Dobra.
No a akurat przychodzi Wojtek, no Myśleliśmy, że może byśmy pożyczyli od niego 5 zeta.
Wow.
No na bilet dla mnie i dla Filipa. No i <clears throat> jakbyś mi jeszcze pożyczył 5 zeta jutro, to bym był zadowolony, no bo Wojtek, wiesz, prosił mnie o to, żebym mu oddał jutro Filipa, no to bym ja nie miał na zupę.
Dobra. Dobra. Wow, nie gadajcie widzowie, że my zginiemy w tej jaskini.
Nie mogę, to gówniarze zmusi do tego, żeby posprzątał.
Ej, co jest? V. Wow, V. Dalej musimy V tak klikać cały czas. Dobra. Nie, nie możemy skakać. Jakby tam była woda, to byśmy pewnie skakali, nie? Wow, Woods! W samą porę, no mordeczko. Wow. Żeby nas Woods nie zdradził bynajmniej, nie? Nie widzowie? Żeby nie było tak, że nas zdradzi. Wow. Dobra, spacja. Skip. Dobra. Wow, widzowie. Dobra, i widzowie, bardzo dziękuję za obejrzenie tej misji. Widzimy się w kolejnych odcinkach i nara.